Hej kochani, witajcie w nowym vlogu. Sorki za ten bałagan za mną, ale właśnie mam dzisiaj dzień paczek, dlatego też do Was przychodzę. Nie było mnie tu troszkę, trochę jakby zajęłam się własnymi sprawami i jakby nie było co nagrywać, wiecie, w jakich czasach żyjemy, nie mam co Wam pokazywać za bardzo. I ale stwierdziłam teraz, że jeśli przyszły mi te paczuszki, to Wam pokażę. Większość rzeczy w ogóle, które zamówiłam, jest z Zalando i jest z Stradivariusa. Są to teoretycznie ym, hity modowe. Wiecie, ja zamówiłam totalne basiki. I zamówiłam z Zalando, ponieważ y, szybciej przesyłka dochodzi. Nie wiem, czy kiedyś zamawialiście ze Stradivariusa, ale jak ja zamawiałam, to czekałam na przesyłkę ponad dwa tygodnie. Nie powiem, wkurzyłam się. A teraz stwierdziłam, dobra, zamawiamy z Zalando, może przyjdzie wcześniej, dlatego się też dla Was przygotowałam. Zaraz zamierzam się y, przebrać w te wszystkie ubrania i pokazać Wam, co mi przyszło. Także zostańcie ze mną i nie zapomnijcie o subskrypcji. Naprawdę daje mi to niezłego kopa. Kochani, tak wygląda moje istne pobojowisko. Tam są rzeczy, które już były przymierzone. Tam są, jest jedno wielkie pudło. W ogóle fajnie, że przyszło jedno wielkie pudło, a w nim pudła, bo mam więcej w takim razie pudeł i będę chować moje rzeczy zimowe tam na górę do mojego schowka. Tutaj, słuchajcie, jest paczka, która jest głównym dzisiaj przewodnikiem filmu. Mam nadzieję, że wszystkie rzeczy będą mi pasować, bo nie lubię odsyłać. A tu mamy jeszcze jedną bluzę, tam są spodnie, spodnie są z Stradivariusa, ale przyszły w osobnej paczce. Ja już je sobie przymierzyłam, ale Wam pokażę, jak one wyglądają, bo uważam, że są serio warte uwagi i cena jest sztos. Eee, no, także zabieramy się do... to mierzymy, ale powiem Wam, że przez to, że nie nagrywałam przez dosyć długo, ciężko mi się strasznie teraz do Was mówi, ciężko mi złapać myśli, ale mam nadzieję, że nam to się uda i zabieram się do przymierzania. Słuchajcie, kochani, pierwszą rzeczą, jaką będziemy mierzyć, jest yy, bluza z Mosquito. Na pewno każdy już słyszał o tej firmie, ja mam już kilka dresów od nich. Wygląda ona mianowicie tak, jest taka oversize, mam nadzieję, że nie będzie na mnie za duża, bo ja też za dużych oversize'ów nie lubię. Oto wygląda tak. E, kosztowała sto pięćdziesiąt złotych, macie tam darmową wysyłkę, podlinkuję Wam wszystko na dole. Teraz jest w ogóle jeszcze więcej kolorków bluzy, także no nie no, uważam, że super. Zaraz wskakuję w nią i robimy, mierzymy. Więc kochani, przychodzę do Was w ten sposób, bo chcę Wam się cała pokazać. Uważam, że bluza jest naprawdę, w ogóle jakość tej bluzy jest cudowna. Ona ma taki polarek tutaj od środka, nie wiem, czy widzicie. Jest mega. Uważam, że ten polarek jest y, mega przydatny, ale też uważam, że nie będzie jakoś nam super za gorąco, bo bluza się wydaje taka lekka. Także chodzi mi oczywiście o te cieplejsze dni. Kaptur jest po prostu, ojej, Super, mega obszerne. Nie chcę też jej pobrudzić moim makijażem, bo dopiero co go zrobiłam. Ogólnie jest duża. Ja mam rozmiar L. Tutaj po prostu, wiecie, można się jeszcze raz obwinąć w tym. Ale nie, chyba nie będę brała, jeszcze się zastanowię, czy wymienić ją na mniejszą, bo tutaj generalnie czuję się mega fajnie, mega luźno. Pokażę Wam to od z daleka. No tak jak mówię, tutaj jest luźno, ale jest wygodnie. Można ją sobie też, wiecie, podwinąć w jakiś sposób. Myślę, że to nawet do jeansów. Ja teraz mam leginsy, w ogóle mam leginsy z marki Mia Warsaw. Powiem Wam, że są mega, mega wygodne. Nie rozciągają się tak, jak myślałam, że się będą rozciągały, ale jest okej. Także w ogóle mam nadzieję, że mnie słyszycie i ja się zabieram na, za dalsze przymiarki. A jeszcze... Halo, halo? A jeszcze tylko Wam dodam, tak jak, nie wiem, czy już wspominałam, bluza kosztuje sto pięćdziesiąt dziewięć złotych, e, sto czterdzieści dziewięć. Czasami, słuchajcie, są różne promocje na Moskito. Aktualnie jest promocja darmowa wysyłka. Trochę to szło, bo zamówiłam to w sobotę albo w niedzielę. Dzisiaj jest piątek i słuchajcie, dopiero teraz przyszło. Wczoraj dopiero zostało wysłane, także trzeba to brać pod uwagę, ale tam jest chyba też opcja ekspres wysyłki, także możecie sobie tam zobaczyć. No, a ja zabieram się do dalszego mierzymy. Słuchajcie, kochani, jest tu z powrotem. Ja się troszeczkę przebrałam po to, żeby Wam pokazać kurtkę. Zamówiłam sobie kurtkę ze Stradivariusa, też rozmiar L. Zaraz w nią wskoczę. Ona jest w ogóle krótka, bo tak, nie wiem, czy widzicie. Zaraz się z nią, w nią ubieram i Wam pokazuję. Jestem. Słuchajcie, kurteczka jest, uważam, serio, ona też jest luźniejsza, też mogłaby być mniejsza, chociaż uważam, że tutaj jest jak, jakby idealnie. Tu Wam pokażę mój wielki brzuch. Wygląda to tak. Kurtka kosztowała sto trzydzieści dziewięć złotych, także nie ma tragedii. Uważam, że kolor jest super. W ogóle kolor jest zupełnie inny z tego, co widzę w kamerze. Zupełnie inny. W sensie on w kamerze jest taki, taki jeansowy, taki po prostu zwyczajny jeans. A on jest tutaj raz, że przetarty, dwa, że jest jaśniejszy, pomieszany z ciemniejszym. Tu mamy o takie przetarcie. Uważam, że kurtka jest naprawdę, nie wiem, może teraz bardziej widać ten kolor. O, tak to wygląda. Kurtka tutaj nie ma żadnych dziurek, nic, w sensie przetarć. Uważam, że tu jest jedno. Uważam, że wygląda fajnie, chociaż zupełnie inaczej wygląda w kamerze, zupełnie inaczej wygląda na żywo. Chociaż taki czarny strój. Mega. Ja przebieram się dalej. Dużo tego nie ma, mam jeszcze tylko jeden sweterek i torebkę. E, także zabieramy się. No i spodnie, ale spodnie wam już pokazałam. No ale dobra, zabieramy się do dalsze, mierzymy.
Kochani, sweterek wygląda tak. Też jest taki króciutki, też jest trochę oversize, chociaż zobaczymy, czy będzie na mnie oversize. Ale kolor po prostu jest cudowny. Zakochałam się w tym kolorze. Mam nadzieję, że kamera odda go tak, jak jest w rzeczywistości. Chociaż wiecie, że to przekłamuję. Eee, no nie no, uważam, że już mi się podoba. Mam nadzieję, że tylko na mnie będzie super wyglądał. On w ogóle jest, słuchajcie, w takie dziurki. I on jest idealny, będzie idealny na lato, które mam nadzieję przyjdzie, bo pogoda za oknem jakby nie wskazuje na to, żeby się chociaż zbliżało małymi krokami. Ale generalnie, wiecie, no jak już będzie wszystko super, fajnie, ciepło, wieczory jakieś takie właśnie letnie, uważam, że idealna narzutka. Także ja w niego wskakuję i zaraz do Was przychodzę. Jezu, dziewczyny, powiem Wam, to znowu nie oddaję tych kolorów, bo to jest normalnie neon, który w ogóle w kamerze wygląda nie wiem jak co. Ja jestem w tym yy, zakochana. Jest krótki, ale jest luźny. Tu są takie, widzicie, wolne, wolne, luźne, luźne ramionka. Jest cudowny, materiał ma przemiły. W ogóle zaraz zobaczymy. Nie ma żadnej me-, o, tu jest metka. Eee, zaraz wam powiem. Też jest rozmiar L, nie wiem, czy już wam to mówiłam. Wykonany jest... Nic tu nie widzę, sam adres Stradivariusa. Ale zrobiony jest w ogóle w Turcji. Ja już wam mówiłam kiedyś, że strasznie zwracam uwagę na to, skąd są produkty, a czasami na stronach nie jest to napisane, tylko dopiero będziemy to wiedziały, e, jak tam produkt przyjdzie. A jestem ciekawa, jak to... Bangladesz. Także jest super, nie China. I słuchajcie, ostatnia, ostatnia rzecz. W ogóle tak się schylam, bo chcę, żebyście widziały, jak to wygląda, a kamera mnie nie obejmuje. E, tak, od góry do dołu. Pokażę Wam, sorry za te szelesty, ale pokażę Wam torebkę. Wygląda ona tak, nie wiem, czy ją widać. To się wszystko odpina, możecie je nosić osobno. To z tym, wiecie, to mi się kojarzy z Pradą. E, I teraz wszystkie te torebki są w ogóle robione na wzór Prady, wzór Diora, wzór Louis, to już od dawna. Także lepsze chyba coś takiego mieć na sezon, niż wydawać kupę kasy. Chociaż każdy niech robi, co mu się podoba. Tak to wygląda, można ją nosić tak. Ja zakładam, że będę nosić tylko to, chyba że będę potrzebowała więcej, ale powiem Wam, na takie właśnie weekendowe spacerki uważam, że, że super. W ogóle torebka kosztowała, tu nie ma, ale dam Wam może kod, jak chcecie sobie zeskanować.
Eee, sześćdziesiąt złotych? Chyba coś takiego. Nie mam nigdzie paragonu. Zaraz zobaczymy, jak to się... Odpina się tutaj tylko taką klamerką. Nie wiem, czy widzicie, musimy o ją tak zgiąć. Spróbujmy. A, o. To jest jeszcze metką tutaj poprzypinane, dlatego ja tego nie obetnę. Ale powiem Wam, że mega. To też można nosić jako taką małą torebeczkę, tą małą. Także pasek się chyba reguluje. Albo i nie. Chyba się jednak nie reguluje. reguluje. Można ją nosić w ten sposób, można ją... Ja to lubię tak nosić torebki. Tu założyłam sobie body, którego nie zapięłam, także ja sobie tu jeszcze włożę. Ale powiem Wam, że ten sweter naprawdę, on w ogóle nie wygląda tak na ży-, na żywo, jak wygląda w kamerze. W kamerze jest taki zgaszony, różowy, a on wygląda, na, on jest neonowy. Słuchajcie dziewczyny, to jest neon, także wejdźcie sobie na stronę Zalando. Ja Wam wszystko podlinkuję. Tam sobie to wszystko zobaczcie. I I zapraszam Was do zakupów, bo uważam, że te produkty naprawdę nie były drogie, a, a są super. Naprawdę, ten sweter jest cudowny. Także szkoda, że tak szybko się skończył, ale w sensie mój haul, ale jestem mega zadowolona z tych wszystkich produktów. Nie będę nic odsyłać, a to się rzadko zdarza. Także yy, jeszcze Wam tylko pokażę te moje dżinsy. To może do tego nawet ubiorę, zrobimy sobie takie małe outfitik. I, i zaraz do Was wracam. Zaraz Was w ogóle, dziewczyny, podepnę pod inną kamerę, ale właśnie tak wyglądają te spodnie. Tu mam metkę, tu mi jeszcze odstają. Pokażę Wam to wszystko w lustrze, ale powiem Wam, te dżinsy tutaj mają takie roztarcie, w ogóle mam nadzieję, że nie słyszycie. No ale no ten outfit, to wszystko oprócz tej koszulki jest ze Stradivariusa. One, ja w ogóle te spodnie mogłabym sobie wziąć mniejsze, ale będę zamawiać jeszcze więcej rozmiar, rozmiarów, bo w sensie więcej modeli, bo y, są mega wygodne. Ja mam mega problem ze znalezieniem mega wygodnych spodni, słuchajcie, zawsze coś jest nie halo. Jak nie są za obcisłe, to są za długie, to się gdzieś źle tam dopną, to źle wyglądają, a te po prostu są wręcz idealne. Trochę mają luźniejsze nogawki, nie wiem, czy to widać tutaj, a, ale no nie no, mega. Ten sweterek też mi się mega podoba. Zaraz Was podpinam pod inną kamerę i Wam pokażę z innej perspektywy. Słuchajcie, kobitki, tak wyglądają właśnie te spodnie. Ja ostatnio polubiłam nosić spodnie tak, zawsze miałam jakby koszulkę wywaloną zawsze tak, wiecie, tutaj. I teraz stwierdziłam, że mi się to nie podoba. Yy, tak mówiłam Wam, że to wygląda na nogawkach, one tutaj są troszeczkę luźniejsze, ale można je sobie zawinąć i wygląda to ok. Kolorów jest naprawdę na stronie bardzo dużo.
No mi się naprawdę to mega podoba. Mówię, ten sweter nie odzwier- odzwierciedla koloru tak jak naprawdę on wygląda na żywo. Jest naprawdę taki, taki Barbie. A tutaj w sumie to tak nie wygląda. Torebka, już wam pokazuję z bliska, wygląda tak. Ja mam metr sześćdziesiąt dwa, trzy i tak wygląda na mnie, jeśli chodzi o długość. Nic z tego co widzę nie da się tego regulować. Ale zawsze można wchodzić na, wiecie, powiesić sobie na ramieniu. No jestem mega zadowolona ze swoich zakupów. Serio, wszystko mi się podoba. Także wszystko wam, no nie no super. Mega, podlinkuję wam wszystko na, e, na dole. I zachęcam was naprawdę, bo na Zalando jest po prostu taki wybór, że o Matko Boska. Ja nie wiedziałam, na co się zdecydować. Mega dużo rzeczy mi się w ogóle teraz podoba w Stradivariusie i nie wiem, nie wiem jak to wygląda teraz, bo przynajmniej wtedy, kiedy ja chciałam zamawiać, tak jak już wam wcześniej spo-, wspomniałam, jak ja chciałam zamówić z, ze Stradivariusa ze strony, czekałam na to ponad dwa tygodnie, a później jak to przyszło, to jeszcze wszystko musiałam zwrócić. Dobrze, że sklepy były otwarte, bo mi się nie chciało naprawdę wysyłać tej paczki znowu i czekać nie wiadomo ile. A tak to zwrot przyszedł w sekundę na konto, jak poszłam do sklepu. No teraz nie ma takiej możliwości, dlatego stwierdziłam, że Zalando jest lepsze. Także nie no, mega się jaram, naprawdę. Dziewczyny, no musicie to kupić. Będziemy wszystkie chodzić w różowych sweterkach. W ogóle teraz chyba różowy jest mega na topie, bo gdzie bym nie weszła do jakiegokolwiek butiku online oczywiście, <laughs> to, e, to wszystko jest różowe. Ale ja lubię różowe i uważam, że różowe mi pasuje. Tak jak ta bluza jest taka łososiowo-różowa, wiecie o co chodzi, taki peach kolor, to, to takie kolory mi właśnie pasują. Właśnie mi się w ogóle wydaje, że do blondynek takie kolory pasują, jakoś tak pobudzają tą naszą, tak wiecie, podkreślają raz, że kolor włosów, dwa, że kolor cery. Także mega. Ja zabieram się za dalsze moje otwieranie paczuszek i, i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli Wam się podobało, zostawcie kciuka w górę i zostawcie subskrypcję. Pamiętajcie, że jest to motywujące, daje mi to ochotę do nagrywania dla Was kolejnych filmów, do robienia więcej hauli. Jeśli macie jakieś w ogóle swoje propozycje, co chcecie zobaczyć na tym kanale, to też piszcie. Piszcie, co chcecie, żebym poprawiła. Dzisiaj to naprawdę miałam totalnie jakiś w ogóle rozbieżność słów, przez to, że dawno dla Was nie nagrywałam, ale cieszę się, że miałam taki powód do nagrywek jak dzisiaj, bo wiecie jak to jest, zamawiamy czasami rzeczy i nam się to podoba tylko online, a nie podoba nam się to na nas. I ja tak mam często. A dzisiaj jestem mega happy. Także życzę Wam miłego weekendu, miłego piątku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I do zobaczenia w kolejnych filmach. Buziaki!